Obchodzi swoje pięćdziesiąte urodziny. W czasie półwiecza szkoła trzykrotnie zmieniała swoją siedzibę. Pierwszym lokum liceum był budynek na ulicy Zamkowej sześć. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku uczniowie tej szkoły znaleźli swoje sale lekcyjne w ratuszu. Budowę obecnego budynku liceum, który wpisał się już w pejzaż Szydłowca, ukończono w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W dniu dzisiejszym, dwudziestego dziewiątego października, mija dokładnie trzydzieści pięć lat od przeniesienia szkoły do nowego budynku.
Złota jubilatka, Szkoła Liceum Ogólnokształcące imienia Henryka Sienkiewicza w Szydłowcu w tym roku szkolnym obchodzi swoje pięćdziesięciolecie. Tradycja jest dość długa i historia szkoły też. Co w tej chwili w szkole, jaka jest teraźniejszość szkoły? Obecnie do naszej szkoły uczęszcza czterystu trzydziestu dziewięciu uczniów. W większości są to dziewczęta. Chociaż od kilku lat obserwujemy zainteresowanie wykształceniem ogólnym również i chłopców. Obecnie w szkole mamy czternaście oddziałów, cztery klasy o profilu biologiczno-chemicznym i w tym roku szkolnym po raz pierwszy jedną klasę z językiem rozszerzonym angielskim i jedną klasę z rozszerzonym programem z informatyki. Pozostałe klasy są o profilu ogólnym. W szkole naszej uczy dwudziestu dwóch nauczycieli stałych, dwóch dochodzących i dwóch księży. Jak to jest z przyjęciem do szkoły? Zainteresowanie wykształceniem ogólnym obserwujemy od w ostatnich latach coraz to większe. Również i do naszej szkoły. W tym roku szkolnym mamy stu trzydziestu dziewięciu uczniów w klasach pierwszych, którzy uczęszczają do czterech klas. Od kilku lat jest to największa liczba uczniów przyjętych do szkoły. Średnio w historii całej szkoły największa ilość oddziałów to było osiemnaście. W tej chwili mamy ich czternaście. Więc podobna praca i ilość spraw, szczególnie wychowawczych, jest podobna. Zaglądając do starych protokołów posiedzeń Rady Pedagogicznej, właściwie problemy się nie zmieniają. Są one podobne.
Wiadomo, że najtrudniejszym elementem w pracy każdego nauczyciela są sprawy wychowawcze. Wiemy, że w wychowaniu zwykle przeplata się radość, sukces z porażką. I tak i w naszej szkole jest. Ale myślę, że mimo wielu problemów, które naszą szkołę w ostatnim okresie prześladowały, myślę, że mądrość pedagogów, ich doświadczenie doprowadzi do sukcesu naszych wychowanków.
Budynku. Jubileusze, rocznice, mniejsze czy większe, zawsze budzą wspomnienia, zmuszają do refleksji, przypominają dobre i złe chwile. Odnawiają obraz twarzy i postaci. Sięgnijmy więc do pamięci tych, którzy związali z tą szkołą znaczną część swojego życia.
I młodzież wiedziała, że może ze wszystkim do mnie przyjść, o wszystkim porozmawiać, że zawsze mam czas, żeby z tą młodzieżą porozmawiać, żeby im pomóc. Oczywiście na początku myślałam, że wszystkich nauczę matematyki. Szybko z tego <laughs> się otrząsnęłam i wiedziałam, że to jest niemożliwe. Wobec tego raczej wyszukiwałam takich talentów matematycznych i jeżeli zauważyłam choć iskrę taką i czy dryg do, do, do matematyki, no to tym samym już takich uczniów, no jak to można powiedzieć, że takich uczniów no szczególną opieką otaczałam albo pod, podgadywałam im, że są tacy zdolni, tacy utalentowani, zabierali się za pracę i yy, muszę się pochwalić, że mam bardzo dużo absolwentów w ciągu mojego okresu pracy w liceum, którzy pokończyli studia techniczne i matematykę, nawet wziąć pod uwagę Szydłowiec, gdzie większość matematyków w szkołach to są moi uczniowie byli, prawda? Także, że no, sporo tych, tych uczniów wypuściłam z takim no, zainteresowaniem matematycznym i dalej potem kontynuowali. I na wyższych uczelniach pracują, i mnóstwo inżynierów jest, i za granicą pracują. Jeśli chodzi o, o takich dobrych uczniów, to tu trudno byłoby wymienić, bo jeśli kogoś pominę, to mogłoby mu być przykro, jeśli chodzi o nazwiska. Ale tak z pierwszych lat pamiętam Tak nieprzeciętnie bystrego to był Wiesiek Długosz, że bywało tak, że nim skończyłam lekcję, kiedyś pamiętam, taka była historia, że, że, że rozwiązujemy tam zadanie i mordujemy się z siatką znaków, a on pod, podchodzi do tablicy i mówi, a po cóż to <laughs> tyle się męczyć, kiedy można o wiele prostszym sposobem zrobić. Oczywiście wiedziałam o tym, ale myślałam, że pod koniec to powiem. Czyli byli nawet tacy, którzy wyprzedzali koncepcję nauczyciela. Oczywiście wtedy się bardzo cieszyłam, no bo jest, uważam, że jest dobrze, jak uczeń przerasta nauczyciela. Może taką zabawną historię opowiem. Właśnie w tych pierwszych latach w liceum, jeszcze w ratuszu uczyłam i oprócz matematyki jeszcze uczyłam logiki. Kiedyś była logika jako przedmiot osobny, jedna godzina. No i przyszło tam, na lekcji był taki temat podział dychotomiczny. I w tej klasie, której bodaj, co był Wojtek Tarchalski, ten Andrzejek nazywał się chyba Andrzej Guszczyński, coś takiego, boję się, że przekręcam nazwisko, ale wiem, że był bratem ciotecznym Wojtka. No i mówię tak, Andrzejku, no powiedz, daj przykład yy, na podział dychotomiczny z życia. No i Andrzejek oczywiście wstaje, szybko mówi, że yy, ludzie, pojęcie ludzie można podzielić na ludzi i nie ludzi.
Adam Mickiewicz powiedział: Co dzień postrzegam, jak młódź cierpi na tem, że nie ma szkół uczących żyć z ludźmi i światem. Z opowiadań uczniów i nauczycieli liceum wynika, że tej szkole bardzo długo udawało się uczyć tak, aby jej absolwenci potrafili odnaleźć się w życiu.
Szkoła miała duże trudności z tak zwanymi palaczami. Były stosowane różne metody i szykany, i obniżania sprawowania. Nie dawało to rezultatów. Doszedłem do wniosku, że jeżeli takie różne metody pedagogiczne nie dają rezultatów, to może inaczej. Uczniowie palą papierosy, stracą zdrowie, to może niech piją tran. No i wprowadziłem tych, którzy, tych, których przyłapałem na piciu, na paleniu papierosów, musi, musieli pić tran.
Uczyłem, uczyłem także przysposobienia obronnego. I ten tran trzymałem w pracowni, w magazynie przysposobienia obronnego. Kiedy już po zakończonych lekcjach, to była lekcja szósta albo siódma, wychodziłem, zamykałem drzwi na te kilka zamków i stwierdziłem, że uczennice spółdzielni uczniowskiej Nastolatka i sklepik szkolny, coś mi się bacznie przyglądają. No nic, popatrzyłem, zamknąłem pracownię i schodzę na dół. Ale z powrotem po jakimś czasie wróciłem i widzę, że jakiś straszny tam się zrobił popłoch w tej, w tej spółdzielni uczniowskiej. Zachodzę, a tam kłęby, kłęby dymu. Pytam się, paliłyście papierosy? Mówią, nie, nie paliłyśmy. Przyznajcie się, bo będą konsekwencje. Mówi, panie profesorze, nie paliłyśmy. Ale widzę, że tam papierosy leżą. Słuchajcie, papierosy wasze, ano nasze. Z tego względu, słuchajcie, macie taką karę. Paliłyście papierosy i macie do wyboru. Albo się zgłosicie do pana dyrektora i zameldujecie, że pan profesor Ulamowski złapał nas, jak paliłyśmy papierosy. Albo pijecie tran. Odpowiedź była szybka i jednoznaczna. Pijemy tran. A mówię, ale dzisiaj to już nie mam czasu, żeby się tym zajmować. Zgłosicie się do mnie na drugi dzień, na trzeciej przerwie i wypijecie tran. Na następny dzień, na trzeciej przerwie, czekam na uczennice, przyszły, ale już przyszły ze swoim tranem i z łyżkami i z solą. Mówię, po co wam ten tran? Przecież ja mam. Ale myśmy słyszały, że pan profesor ma tran zjełczały.
Szkoła to przede wszystkim uczniowie. Tych uczniów w ciągu trzydziestu lat mojej pracy nauczycielskiej w tej szkole, w liceum imienia Henryka Sienkiewicza uzbierał, uzbierało się bardzo, bardzo wielu. Nie chciałabym mówić właściwie o jakichś wybranych uczniach, bo każdy z nich i każda z nich w jakiś sposób byli i były wybrane. Jedni byli bardzo sympatyczni, inni byli bardzo zdolni, jeszcze inni dużo w życiu osiągnęli i pracowitością, i zdolnościami. Inni może też bardzo zdolni, mieli mniej szczęścia, nie umieli tak dobrze pokierować swoimi losami. Także niech mi wybaczą ci, których może z nazwiska nie wymienię. Bardzo dużą grupę stanowili księża.
Wśród księży należałoby wspomnieć księdza Wacława Depę, który jest rektorem Seminarium Duchownego w Radomiu, i księdza Waldemara Gałązkę, wspaniałego historyka, który jest przy kurii biskupiej w Sandomierzu. Ksiądz Jan Białek y, przebywa poza granicami kraju, no a pozostali jak ksiądz Kwirowski, Olszewski, Katana, gdzieś tutaj y, chyba na y, któryś z parafii, nie wiem, czy województwa kieleckiego, czy województw ościennych. Widuję ich rzadko, zwykle z okazji jakiejś tego typu uroczystości jak zjazdy absolwentów. Dużą grupę również stanowią nauczyciele, tu właściwie i w szkole numer jeden, i w szkole numer dwa, i w liceum, i w technikum. Bardzo, bardzo wiele osób to moi dawni uczniowie i uczennice, zresztą pani dyrektor szkoły numer dwa jest również moją byłą uczennicą. Pani dyrektor technikum Grażyna Waszczyk też jest moją byłą uczennicą. W szkole numer jeden też jest mnóstwo osób, które uczyła, między innymi pani Strzelecka. Poza tym w innych miejscowościach, poza Szydłowcem, też często spotykałam na jakichś konferencjach nauczycielskich czy z jakiejś innej okazji i w Chlewiskach, i w innych, i innych miejscowościach yy, osoby, które kiedyś były moimi uczennicami czy uczniami. Duża grupa to również lekarze. Tu w Szydłowieckim Ośrodku i poza Szydłowcem, i w kraju, i za granicą już w tej chwili jest wielu moich uczniów, którzy są lekarzami, i to zarówno lekarzami internistami, czy pediatrami, czy lekarzami stomatologami. No właściwie to ja jestem w, komfort, w komfortowej sytuacji, bo gdziekolwiek pójdę, to tam w każdym urzędzie, w każdej instytucji mam swoich uczniów. I w P Z U, i w zusie, i w Urzędzie Skarbowym, i w Urzędzie Miasta i Gminy, i w przychodni. Także moi uczniowie leczą mi zęby, mogliby się teraz za <laughs> dawne grzechy, za dawne winy czy pretensje w stosunku do mnie zrewanżować, ale tego nie robią. Leczą mnie, załatwiają mi różne sprawy, pomagają mi w różnych sytuacjach. Także właściwie o nikim ze swoich dawnych uczniów nie mogę powiedzieć nic złego. Wspominam ich wszystkich z ogromną sympatią i cieszę się, że przynajmniej część spotkam na tej uroczystości, na tym zjeździe absolwentów.
Wszyscy twierdzą, że szkoła to przede wszystkim uczniowie. Jeśli jednak są uczniowie, muszą być także ci, którzy ich nauczają. Był taki czas w liceum, kiedy nauczycielska kadra była bardzo stabilna. Przewodził jej wówczas dyrektor Stanisław Dadej, człowiek, który zlał się z obrazem liceum najmocniej spośród pierwszych dyrektorów tej placówki. Magister Dadej był czwartym, który objął stanowisko dyrektorskie w szkole. Pierwszym dyrektorem był Józef Lisak. Kolejnym, który pełnił tę funkcję, Stanisław Lipiński, a trzecim z kolei Jacenty Pałusiewicz. Dopiero od września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku dyrektorem szkoły mianowano Stanisława Dadeja, a mimo to liceum nazywano Dadejówką.
No to w którym to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku przyszliśmy do Szydłowca, z tym, że najpierw pojechaliśmy do Kielc, do kuratorium. Tam był pan Harabin, kierownikiem Wydziału Kadr, który nas zatrudniał i mówi tak, a to państwo idziecie do Dadejówki. Ja nie wiedziałam, na czym to polega, co to znaczy Dadejówki. Wiedziałam, że dyrektorem jest Stanisław Dadej. Przyjechaliśmy tu do Szydłowca. Okazało się, że to był wspaniały człowiek. To był Dadej dyrektor i jego brat Józef Dadej. Było dwóch, więc to się nazywała szkoła Dadejówka. Dlatego, że dyrektor Dadej rządził szkołą tutaj, tak jakoś miał swoje specjalne jakieś takie przekonanie, pojęcie o, o dyrektorstwie, które dawało dużą satysfakcję nie tylko jemu, ale i nam, pedagogom, którzy tu pracowaliśmy. Grono było wspaniałe. Pamiętam nasze pierwsze spotkanie na Radzie Pedagogicznej z wszystkimi nauczycielami. Jeszcze pamiętam, był pan, była pani Dudkiewicz, przyszła te, wtedy też razem z nami w tym samym roku do pracy z Łodzi. Przy, no tu byli pań, była pani Palaczowa, pani Słoniowa, pan Kilar, pani Kochankowa, było nas pan Uramowski, wtedy taki dosyć przystojny, sympatyczny pan, młody bardzo. No, grono było przyjemne, zaczęliśmy pracę, pracowało się bardzo wspaniale. <clears throat> Z tym, że dyrektor Dadej bardzo lubił solidność, punktualność. Zawsze, jeżeli ktoś tam się spóźnił, to zawsze upominał, że proszę iść na lekcję, już czas. No,
Przepraszam, że się wtrącę tutaj, bo powiedziałem, że miał takie specyficzne metody pracy. Ja bym powiedział tak, jak kiedyś powiedział Pietrzak, że to był dyrektor, nauczyciel, który jeszcze coś tam pamiętał sprzed wojny, bo go uczyli nauczyciele i, i tak jak Pietrzaka nauczyciele uczyli, którzy coś sprzed wojny pamiętali, tak i on był takim dyrektorem, który pamiętał coś sprzed wojny i starał się naśladować te najlepsze wzory szkoły średniej. Dyrektor, który miał gabinet, zaglądał do pokoju nauczycielskiego i pozwalał na inicjatywę nauczycieli, bo on się nie wtrącał w to, co było w pracowniach. I dzięki niemu nauczyciele stworzyli piękne pracownie, które zajmowały miejsca w konkursie wojewódzkim, takim dużym województwie wtedy jak było województwo radomskie. Nie, przepraszam, nie radomskie, tylko województwo olbrzymie kieleckie.
Kieleckie jeszcze.